Witam wszystkich na moim kanale Zajarany Wędkarstwem. Ja jestem Emil. Idziemy sobie w poszukiwaniu okoni. No takie ładne miejsce. O! Może za Bolkiem. Bolek też tu się lubi kręcić. Ale tutaj woda opadła strasznie. Ja się kręcę. No nic, idziemy rzucać. Jest tutaj dosyć głęboko, bo nawet sięga do 20 i 30 metrów. Zobaczymy, co nas czeka. Mam nadzieję, że uda coś się złowić. Wiatr dosyć mocno wieje. Mam nadzieję, że jakoś bardzo mocno nie będzie przeszkadzać. A nic, my idziemy na miejsce i zaczynamy coś łowić. Na samym początku chciałbym Cię zachęcić do dania łapki w górę, jakiejś subskrypcji. Jeśli film Ci się spodoba, możesz też zostawić jakiś komentarz. Z góry dziękuję, no i życzę Wam miłego oglądania. No, jesteśmy już na miejscu. O, odkładamy plecaczek. Na początek założyłem taką gumkę od Foxa. Główka 16 gram. No i zobaczymy, czy coś dzisiaj uda nam się złowić. Potem może popróbujemy porzucać tutaj po tej płytszej wodzie woblerem jakimś. Bo tam dalej, gdzie teraz rzuciłem, no, tam dochodzi, tam jest naprawdę głęboko. Tam dochodzi nawet do i z 20 metrów. Jak nie lepiej. No zobaczymy. Mam jakieś 2 godzinki łowienia po pracy. Już dzisiaj dosyć zimno. 14 stopni na dworze, plus wiaterek. Dosyć chłodno. Rano jak jechałem do pracy, było tutaj 8 stopni w Holandii. Także zaczyna się już pomału jesień. Dobra. Wiecie co? Założymy sobie woblera. Ale jest zimno dzisiaj. Takiego woblera sobie założymy. On ten wobler swój tak do 1,5 metra.
Zobaczymy. Dobra, wiecie co? Porzucałem trochę gumami, trochę woblerami. Nic się nie dzieje. Także zmieniamy sobie miejsce na kanał może. Próbujemy sobie porzucać za jakimś może okoniem na obrotówkę. Albo za jakimś szczupakiem. No zobaczymy, widzimy się na miejscu. Jesteśmy na miejscu. Taki kanał. Zaraz wam pokażę resztę. No i teraz sobie założymy obrotóweczkę może. Moją ulubioną. Zobaczymy, czy coś się wydarzy. Bardzo mocno wieje. Nie fajnie. Taki kanał. Tam on się tam ciągnie, aż tam i potem idzie w lewo i potem w prawo. Długi, długi. Najpopularniejszy kanał w Holandii. Nazywa się Linge. Fajnie by było, jakby coś dał. Chociaż jakiegoś okonia fajnego. O. Albo była ryba, chyba ryba, bo widziałem ją w wodzie. Albo zahaczyłem o coś. Ale prawdopodobnie to była ryba. Pójdziemy dalej. O, kogo my tu mamy? Gumka. Moja. Patrzcie, ten kanał jaki piękny. W tamtą stronę się ciągnie. Tam płynie. O, Tylko rybki nie chcę dać, kurde. Mogą być szumy, bo tutaj zaraz obok jest autostrada i jeżdżą jak wariaty. Jak się na obrotówkę nic nie będzie działo, to założymy sobie gumę. Jakąś lekką główkę i spróbujemy porzucać. No nic, idziemy sobie założyć jakąś gumę i próbujemy na gumę. Mamy założonego takiego kanibalka, główka szóstka. Zobaczymy. Życzcie mi powodzenia. O. No tak, bo tu jest pełno trawy. Ale branie! Co to było? Co to jest? O, koń! Przecież on tam rzucałem obrotówką, kurczę. O, ale strzał. O, cię kręcę. O, ale strzał. Patrzcie. Taki okonek. Z 28, 30 cm myślę. Do wody. Poleciał. O, ale ten okoń ugryzł. No takiego brania to ja dawno nie miałem. No normalnie, no tak, użar. Normalnie brak słów. Na kanibalka. O rany, ale zażar. No i to nieduży okoń. Okoń jakoś pod 30 cm.
Ach, te holenderskie sztuki to jest... Gryzą tak mocno, że normalnie no brak słów. Takie brania to trzeba było od razu gumę zakładać. Nie chcą jeść małych... Jest ryba. Puściła. Kurczę. Aj, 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 aj. Nie chciały jeść małych blaszek, obrotówek, a gumy takie duże chcą jeść, no. Ale była kolejna. Coś się dzieje. Także rzucamy tam jeszcze raz. O! Jest duża ryba! Co to jest? Co to jest? Jest bardzo duża ryba. Co to jest za ryba? Jest duża. Prawdopodobnie szczupak. Jest duża ryba. A ja nie mam jak zwykle podbieraka rozłożonego. Ja cię kręcę. Co to za ryba? Co to jest? Chcę ją zobaczyć. Mamy już blisko. Ja cię, no nie uwierzycie. No znowu ta sama śpiewka. No nie uwierzycie. <laughs> Nie uwierzycie. Nie uwierzycie. Ja cię kręcę. Co to jest? Uuu, zobaczcie to. Ja. Co to jest? No nie wierzę. Ta sama sytuacja. Nie. No normalnie szok. Panowie, kolejny białoryb na spinning. I to spory. Ale co tym razem? Chodź, chodź już. Stop. Ale waleczny, ale waleczny. Nie chcę go męczyć, kurczę, nie chcę go męczyć. Chodź, szkoda, że nie mam podbieraka. Muszę go rozłożyć jakoś. Niech on sobie szaleje. A ja szybko podbierak rozłożę.
Nie. Go wyjmiemy. Nie. Już opada z sił, już tak. Ajajajajaj. Dobra. Mamy podbierak rozłożony. Co to jest za ryba? No co się dzisiaj dzieje? Ja pierdzielę. Może ja zacznę białoryb łowić na spinning, kurde. Dobra. Podbieramy go. O, pa, pa, pa. Mamy. Mamy go. Nie wiem, to jest chyba kolejny leszcz, proszę państwa. Kolejny leszcz, chyba. Nie wiem, piszcie w komentarzach. <laughs> Nie wiem, co to za ryba. Dobra. Odpięta. Nie. Patrzcie to rybę. Co to jest? No rany. No nic, wypuszczamy ją do wody. Oh. Dobra. Wypuszczamy ją do wody. Z podbieraka. Proszę bardzo. Płynie. Rybko, dziękuję za fajną walkę. <laughs> Kurczę, kolejny białoryb na spinning. Nie mówiłem tego do kamery, ale tutaj w tym miejscu, o w sumie to teraz, pełno śluzu na podbieraku. Mogłem go zmoczyć, kurczę. O. Patrzcie, mamy łuskę jeszcze. <laughs> Rzucamy dalej, nie? Zobaczymy, co się wydarzy. Jeszcze ciekawego. Nie mówiłem wam o tym, ale w tym miejscu ogólnie pływa bardzo dużo karpia, ogólnie białoryba. Jak tu przyjeżdżałem w lato czy coś, czy jak było fajnie słońce świeciło, była dosyć czysta woda, bo teraz widzę śmieci pływają. No to normalnie tego białoryba tutaj pełno. Wszystko, cały czas coś płynęło. Ryba jedna za drugim, jedna za drugą. Na początku myślałem, że to był szczupak. A jednak nie.
Dobra, ostatni rzut, bo dwa. Nie uciekamy do domu. Dobra, moi drodzy, to będzie na wszystko w tym odcinku. Podsumowując, złapaliśmy jednego okonia i jednego leszcza, który dał bardzo dobrą zabawę. Jeśli film Ci się podobał, możesz zostawić komentarz, dać łapkę w górę oraz subskrypcję. Na pewno mi to jakoś pomoże i da siły do działania. No nic, mam nadzieję, że film Wam się podobał. Widzimy się w następnym odcinku. Siemanko.